Tak, moi drodzy ziomkowie, magnaci, jako i ja magnat, i to postępowy. U mnie w Wielkopolsce, w moim folwarku przy Lesznie wszyscy wolni. Szkoda, że mi to teraz Sasi rozgrabili. Jakże to było? A więc tak, e, moi drodzy, więc zjawiłem się owego dnia w namiocie króla Szwecji Carolusa Duodecimusa i on e, ją, i tam e, reprezentowałem interesy oczywiście obu braci Sobieskich, Jakuba i tego mniejszego Sobieskiego. I wtedy Carolus Duodecimus Rex Sueciae chciał w nich mocno zainwestować. Lecz wtedy akurat gruchnęła wiadomość o tym, że zostali oni uwięzieni i, na, i uwięzieni i wywiezieni pod kluczem trzymani w Dreźnie. A więc nie można było ich użyć jako substytutu regalnego do rządzenia Rzeczpospolitą. A zatem y, nikt nie miał pomysłu, co zrobić dalej. Y, I wtedy y, wspaniały Rex Sueciae, Carolus Duodecimus, dobroczyńca Rzeczpospolitej, ozwał się w te słowa, jął mówić, a mówił zawsze mało, więc to, co mówił, y, wszyscy uważali zawsze, że będzie to miało wielką wagę, więc wszyscy wstrzymali oddech. I rzekł on w te słowa: no kogoś trzeba tym królem Polski zrobić. Ja wtedy rzekłem odruchowo: no tak, ale kogo, wasza królewska mość? A on powiedział: a kto mi przyniósł tą wiadomość o Sobieskich? Ja powiedziałem: no ja ją przyniosłem oczywiście. No więc czemu byś pan nie miał być <laughs> tym królem Polski? O, nie miałem. Nie żebym nigdy o tym nie myślał, w końcu każdy magnat o tym myśli. Ale naprawdę byłoż to dla mnie wielką konfuzją, zaszczytem jednocześnie, ale i konfuzją. Wiedziałem, że to oznacza zaangażowanie się w bardzo trudne zmagania wojenne. No i z tych zmagań wyszedłem niestety tak, że musiałem parę razy zakładać przebranie służących chłopów i służki i uciekać z różnych miejsc. No cóż, jak się występuje przeciwko jednemu z dworów europejskich, a szwedzkie poparcie niepewne. A załatwiłem jednak Karolusowi Duodecimusowi, yy, załatwiłem poparcie yy, oczywiście yy, lidera, prawda, yy, kozacczyzny, atamańszczyzny, ukraińszczyzny Iwana Mazepy. I nikt mi jakoś chyba za to dostatecznie podziękował, ale i tak był dla mnie dobry. A jeszcze lepszy był później Fryderykus Wilhelmus pierwszy, nie wydał mnie Sasom, to było bardzo miłe. Francuzów, na Francuzów też narzekać nie może, mój drogi, drogi, drogi sięć, e, mój drogi, e, drogi sięć. No cóż, no cóż, no cóż. Staram się filozoficznie patrzeć na tę sprawę.